Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Troszczyńska. Wspólnie z Sylwią Sitkowską, psychoterapeutką i psycholożką, napisałyśmy Kobiety, które starają się za bardzo.
Dzień dobry.
I tam jest taki temat o związkach i o relacjach. Mam wrażenie, że my kobiety staramy się za bardzo w związkach i mam od razu takie pytanie, czy to jest trochę tak, że my po prostu wtedy kochamy za bardzo?
Pytanie ciekawe, bo o tym kochaniu za bardzo, no myślę, że jest to bardzo indywidualne, ale też spotkałam kobiety, które wcale nie kochają za bardzo, a jednak starają się za bardzo. Bo wiesz, te staranie się za bardzo często jest to wdrukowane w nas. Wcześniej rozmawiałyśmy o rodzicach. Ci rodzice często są odpowiedzialni za to, że my uczymy się, że żeby nawiązywać relacje, żeby być docenianym w relacji, żeby być kochanym w relacji, to musimy coś zrobić, coś robić. I później taka dziewczynka, a następnie kobieta wzrasta i ma przekonanie, że na miłość trzeba zasłużyć.
Mam wrażenie, że bardzo dużo z nas ma to przekonanie, bo nawet jak zbierałyśmy materiały do tej książki, to bardzo dużo kobiet mówiło, ja wciąż czuję, że muszę o ten związek się starać, że to ja jestem ta bardziej. A ty mówiłaś, że to nie jest dobre i to się zwykle źle kończy.
<laughs> No tak. Tak, dlatego, że po pierwsze strona starająca się prędzej czy później czuje się wyeksploatowana, czuje, że wkłada do związku dużo więcej niż ta druga strona. A jednak trwałość związku też determinuje taki bilans zysków i strat, czy tego chcemy, czy nie. Co jakiś czas robimy sobie takie resume, ono różnie może wyglądać, ale summa summarum jest taka, badania pokazują, że dopóki nam się to opłaca, w cudzysłowie, to jesteśmy w związku. Więc taka osoba starająca się, ona będzie się starała rok, drugi, piąty, dziesiąty, ale w pewnym momencie powie, kurczę, dość, nie? Mam już tego dość, ile można, cokolwiek bym nie robiła, to ten związek nie działa. A osoba, o którą się staramy, ona też nie czuje się do końca szczęśliwa. Bo wiesz, to jest taki związek, w którym każdy coś podgrywa. Osoba starająca się jest zazwyczaj w roli ofiary, a osoba, o którą się staramy, no jest nadrzędna. Ja nie mówię, że kata, bo absolutnie nie o to chodzi, chociaż też są takie relacje, ale to jest ta osoba, która decyduje, wybiera, kręci nosem, więc to też nie jest takie do końca komfortowe. No, ludzie komfortowo się czują w związkach, w którym się realizują, mogą się rozwijać, realizować swoje marzenia, czuć się swobodnie, pomimo tego, że w związku. Więc taki związek ze staraczką, no to też nie jest spełnienie marzeń, mimo że jest wygodny.
Mam wrażenie, że kiedyś jednak słuchałyśmy się trochę naszych babć, które mówiły, jak kocha, to się postara, ale on mężczyzna. Teraz te role trochę się zamieniły. Mam wrażenie, że mężczyźni starają się coraz mniej i to mówią mi moje koleżanki, które szukają partnerów i są jakby na rynku.
Mhm.
Czy też tak zauważyłaś, że...
Ja myślę, że my jesteśmy w ogóle teraz, wiesz co, społecznie w takich bardzo przedziwnych czasach, mianowicie kobiety zyskują nowe obszary i starają się, my kobiety staramy się w nich odnaleźć. No, praca zawodowa oczywiście od wielu, wielu lat, tak. Ale oprócz tego cały czas <laughs> mamy na głowie ten dom dzieci, bo zazwyczaj tak jest, chociaż mężczyźni się... Jakby nasze płcie teraz są w trakcie pewnego rodzaju transformacji. Więc faktycznie jest tak, że jest to taki trudny moment, bo jeszcze nie wykształciliśmy na nowo tego obrazu bycia razem w związku, prawda? Bo kiedyś to ten partner był osobą, która polowała i przynosiła zwierzynę do domu, kobieta westalka domowego ogniska i wszystko było proste. A teraz i kobieta przynosi, i westalka, i mężczyzna właściwie to on sam do końca nie wie, co on ma robić w tym związku. Wiesz, nie bez kozery. Teraz robimy taki warsztat w Fundacji Terapeutycznej, jak być z silną kobietą, bo jest masa mężczyzn, którzy nie wiedzą, jak być z tymi silnymi kobietami, a tych silnych kobiet jest już naprawdę coraz więcej. W terapii mam wielokrotnie kobiety, które na przykład zarabiają więcej od partnera, więc ci mężczyźni są też trochę tacy zagubieni w tym, co się dzieje teraz.
Tak, ale chciałabym jeszcze wrócić do tego starania się, tak, o tym związku. Mówiliśmy o tym od początku, że kobiety dzwonią, że masz takie pacjentki, które przychodzą i mówią, że cały czas jest ta sama piosenka w ich życiu.
Ten sam refren, tak.
To mówiłaś, tak? Że na początku mężczyzna je zdobywa, po chwili nagle zamieniają się rolami i ona, czując, że traci, jeszcze bardziej się stara.
Dokładnie. I to jest znowu też takie poczucie, które wynika nie z danej sytuacji, bo tylko z tego, co my niesiemy w sobie, czyli z tego, czego nauczyliśmy się w domu rodzinnym najczęściej, czy we wczesnym dzieciństwie, jak powinna wyglądać relacja i jak bardzo powinniśmy się starać o daną relację, żeby zasłużyć na uwagę, na całą resztę. I o ile na początku faktycznie konwencja jest najczęściej taka, chociaż też już to się zmienia, że to mężczyzna zdobywa, ale jak on już zdobędzie, no to czasami tak jest, że wiesz, taka łup zdobyty przestaje być taki bardzo atrakcyjny, tym bardziej, jeżeli ten łup nagle <laughs> zaczyna, wiesz, zdobywać. Czyli ta zwierzyna zaczyna gonić za myśliwym. A im bardziej myśliwy ucieka, tym bardziej zwierzyna goni. No i to tak bywa taki refren właśnie u tych moich klientek. Często tak się zdarza.
Mam wrażenie, że im bardziej my się staramy, tym oni się bardziej odsuwają i mam to też takie wrażenie, że tak jest w stałych związkach. Chodzi mi o tą taką Takie ciągłe bycie dawaniu.
No to jest takie bardzo kobiece.
Odgadnę jego emocje, zrobię mu przyjemność. Jak widzę, że on się wycofuje, to jeszcze bardziej będę to robiła. Czy masz takie wrażenie i jak to zatrzymać?
Wiesz co, ja w ogóle myślę sobie, że żeby związek dawał satysfakcję, radość i żeby był wsparciem, a nie obciążeniem, to taka równowaga w tym związku dobrze, gdy jest. Czyli że jedna osoba wkłada i druga osoba wkłada. Oczywiście nie zawsze tak bywa i to są te smutne kawałki. Więc jeżeli widzimy, że ta równowaga jest zachwiana, że my dajemy dużo więcej, to trzeba się po prostu zatrzymać. Dlatego, że dając więcej, pozbywamy się resztek swojej energii, pozbywamy się resztek tego, co mamy, ale jeżeli to nie działa, to znaczy, że nawet jeżeli staniemy nago przed tym facetem, bez niczego, nie wiem, wychłostawszy się jakąś witką, powiemy, że jestem tutaj, zobacz, jest, to to i tak nic nie zmieni. Bo ta metoda nic nie zmieniała wcześniej, więc nie zmieni.
Nie działa.
Więc jeżeli masz te dwie pomarańcze jeszcze w ręku, <laughs> to nie oddawaj ich, tylko trzymaj je sobie i staraj się gromadzić tych pomarańczy więcej. Mówię o pomarańczy, bo kiedyś właśnie taki przykład podał mój nauczyciel ze szkoły. Mówi, jeżeli idziesz z tacą pomarańczy przez środek miasta, niesiesz tą tacę tak, że każdy może sobie wziąć jakąś pomarańczę, to nie dziw się, że kiedy dojdziesz do domu, nagle mówisz, Jezu, a gdzie są moje pomarańcze? No rozkradli, ukradli. Nie no, nie ukradli, dałaś. Więc jeżeli to danie nie daje rezultatu, to zmień metodę. A metodą, która no jednak wydaje mi się taką <laughs> najpewniejszą też w budowaniu dobrego związku, to jest metoda gromadzenia zasobów własnych, takich, wiesz, emocjonalnych, psychologicznych, czyli po prostu dbanie o siebie. Zadbanie o siebie, bo jeżeli ty będziesz dbała o siebie, to będziesz wiedziała, czego potrzebujesz i czego chcesz od innych. Swoim zachowaniem pokażesz innym, jak mają ciebie traktować.
Czyli jeżeli ona czuje, że stara się za bardzo, stąd jest już chyba blisko do kochania za bardzo i obsesji, to musi się zatrzymać, tak mówiłaś w książce i bardzo zapamiętałam to, jak mówiłaś, że trzeba zwalczyć ten mechanizm działania, czyli na przykład jak mam potrzebę napisania do niego SMS-a czy wiadomości, to ja tego nie robię. Ale ten ból jest straszny, tak jak w każdej obsesji trochę, prawda? Jak się nakręcamy.
Tak jest. Albo możesz napisać tego SMS-a do siebie. Pamiętam tą strategię, którą stosowałyśmy z klientkami i jedna z nich kiedyś przyszła do gabinetu i mówi tak: Pani Sylwio, proszę zobaczyć mój telefon. A więc ja biorę ten telefon do ręki, patrzę, a tam jest 30 SMS-ów. I pani mówi, ja to wszystko wysłałam do siebie.
Ale chciałam wysłać do niego. Ale jak przeczytałam następnego dnia, to myślałam, że spłonę w ogóle ze wstydu, z różnego rodzaju emocji, które mówiły mi, o Boże, to ja robię coś takiego. Więc no dokładnie tak jak mówisz, tak, jeżeli mam ochotę znowu zawalczyć o niego po raz kolejny i gdzieś z tyłu głowy rozum mówi mi, że to nie zadziała, ale emocje bardzo chcą, no to warto posłuchać tego rozumu.
Ale to jest bardzo trudne.
No bardzo trudne, ale pozytywna jest w tym wszystkim świadomość taka, że emocje one będą rosły, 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 będą nas rozdzierały, mogą spowodować, że będziemy płakać i wyć do ścian, ale w pewnym momencie te emocje opadają. Emocje opadają, a zachowanie rozsądne zostaje.
Czyli to pilnowanie siebie i nienadmiarowość, tak?
Zdecydowanie. I też to jest sygnał dla drugiej osoby. Stop, ja już tego nie będę robiła, bo wiem, że to nie działa.
Czy to jest trochę tak, że pewne kobiety w relacjach właśnie starają się za bardzo? Czy na przykład kochają za bardzo, jak czytałyśmy w książce Robin Norwood?
Tak, ja myślę, że wiesz, różne, jakby literatura używa to pewnie może nawet zamiennie, bo miłość to jest jednak szereg zachowań, więc wiesz, to nie jest jakaś tam metafizyka, zakochanie jest hormonalne, natomiast miłość to jest ciężka robota <laughs> tak naprawdę i takie bycie ze sobą codziennie przez wiele, wiele lat. Więc te kobiety, które kochają za bardzo, to są kobiety, które w tych zachowaniach są właśnie takie nadmiarowe, robią sobie krzywdę przede wszystkim tymi zachowaniami, bo one później źle o sobie myślą, one później spać nie mogą, nakręcają swoje emocje. I faktycznie Robin Norwood tutaj w tej książce bardzo fajnie opisuje też to, w jaki sposób sobie z tym radzić.
Podaj mi kilka syndromów, które mogą świadczyć o tym, że staram się za bardzo. Trochę już mówiłyśmy, że to nie spotyka się z wzajemnością, albo czuję się nadużywana, czuję, że robię tego za dużo. A takie fizyczne rzeczy, które czujemy. Na przykład, że to nie przynosi ulgi, smutek.
Mhm. Zazwyczaj to przynosi ulgę na początku. Wiesz, nawet jeżeli 17 raz mówimy kocham cię i nie dostajemy tego kocham cię z powrotem, to zazwyczaj jest tak, że jak mówimy to kocham cię, to przez to, że liczymy na to, że dostaniemy kocham cię z powrotem, przez chwilę mamy taką ulgę, czyli każde zachowanie, takie właśnie kompulsyjne, również w miłości, ono ma powodować zmniejszenie tego napięcia. I to jest, wiesz, chwileczkę zmniejszenia tego napięcia, natomiast ono później z powrotem narasta. Takich zachowań może być masę, właśnie pisanie, dzwonienie. On wyszedł, więc dzwonię do niego raz, nie odbiera, więc dzwonię drugi raz, nie odbiera, więc dzwonię trzeci raz, a później dzwonię jeszcze 7 kolejnych razów. No nie.
Nie, tutaj trzeba sobie powiedzieć stop. SMS-y, przeszukiwanie telefonów, różnego rodzaju zachowania, które dążą do kontroli partnera. Dziewczyny, jeżeli ludzie chcą być razem, to są razem. Nikogo do tego nie można zmusić, a na pewno nie kontrolą, na pewno nie sprawdzaniem. Jeżeli znajdujesz w telefonie SMS-y do innej kobiety albo nie daj Boże kobiet i związałaś się z seksoholikiem, to to jest jasny sygnał do tego, że nie ma o czym rozmawiać, tylko trzeba po prostu uciekać. Ale kobiety, które starają się za bardzo, bardzo często nie czytają tych sygnałów, dlatego że, znowu wracamy do dzieciństwa, nauczyły się, że to nie jest problem po stronie osoby drugiej, tylko jest to ich problem i to one są niewystarczająco dobre, dlatego on musi chodzić na te dziewczyny.
Ja myślę, że to też trochę jest działanie, bo ja mam przyjaciółkę, która cały czas się starała, organizując przestrzeń. Mieszkanie, obiady, dom, kolacje. Nagle się okazało, że coś, co wydaje się być ideałem, też jest przesadzone i tego też jest za dużo. Ale argument takich kobiet często brzmi: ja taka już jestem, ja nie będę udawała w miłości, nie na tym polega związek.
To są zachowania, których się uczymy dawno, jakby w czasie przeszłym. I teraz albo dostrzeżemy, że one są nieskuteczne i nauczymy się nowych zachowań, albo powiemy sobie, okej, taka już jestem, tak już jest, no nie działa, trudno, ale ja dalej będę to robiła. Każda z nas ma wybór. Zakładam, że te dziewczyny, które nas dzisiaj słuchają, to są osoby świadome, które chcą wiedzieć więcej, które poszukują tej wiedzy. Więc jeżeli już wiesz, że jeżeli to, co robisz, nie działa, decydujesz się na to, żeby dalej to robić, no to okej, to jest twoja decyzja. Ale jeżeli wiesz, że nie działa, to możesz zacząć robić coś innego.
Czy twoim klientkom udawało się to zrobić? Czy możesz powiedzieć tak, jeżeli wykonasz jakąś tam pracę, możesz się zmienić, być inną kobietą? Nie kochać za bardzo, nie starać się za bardzo.
Zdecydowanie mogę powiedzieć, że można bardzo dużo zrobić ze swoimi zachowaniami, takimi wynikającymi z przekonań i z doświadczeń przeszłych. Na pewno innymi kobietami nie będziemy niż jesteśmy, bo nawet w psychoterapii nie zmienimy się o 180 stopni, ale jeżeli zmienimy się o 10 stopni, w tym miejscu, w którym chcielibyśmy, to już jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Jeżeli ty nie będziesz do niego wydzwaniała, nie będziesz kontrolowała, nie będziesz sprawdzała i on się zatrzyma i powie, kurczę, to ona mnie już nie pilnuje, to może sobie pomyśli, okej, to muszę sam się pilnować. <laughs> Nie? Jakby wszystko można, ale nie wszystko warto. I w terapii zdecydowanie jesteśmy w stanie nauczyć się zachowań, które ułatwiają później życie, które dają, wiesz, większy spokój, które powodują, że my się mniej staramy, ale też mniej cierpimy.
I mam takie pytanie na koniec. Po rozstaniu, kiedy on chce odejść, myśli, żeby odejść, czy warto się starać, czy trzeba odpuścić?
Też bym to odniosła do danej sytuacji, bo powodów rozstania może być masę. Związek przed rozstaniem też może być różny. To mogą być pary, które są w związku pustym, ale mogą być pary, które mają tam różnego rodzaju jeszcze emocje, również pozytywne i warto zawalczyć o to. Więc pytanie jest na tyle ogólne, że trudno byłoby mi na nie odpowiedzieć tak bardziej szczegółowo. Natomiast nawet jeżeli jedna osoba chce odejść, to dla mnie nie znaczy to tyle, że to już jest koniec związku. Bo czasami bywa tak, że takie odejście jest po to, żeby wrócić na trochę nowych warunkach, na trochę nowych zasadach. Więc jeżeli jest przestrzeń na to, żeby zawalczyć, to na pewno warto, ale to muszą chcieć dwie osoby, nie jedna. Jedna osoba tego nie zrobi.
W kobietach jest często takie przekonanie i nieraz je słyszałam, jak pytałam, dlaczego to robisz? Bo ja chcę czuć, że zrobiłam wszystko. Tylko że to wszystko może się ciągle przesuwać, prawda?
Po pierwsze może się przesuwać. Tak, dokładnie. Ja bym chyba sobie też postawiła granicę, tak? W którym momencie odpuszczę. Czyli emocje to jest jedno, to jest siła. Emocje determinują nasze zachowania, one rządzą naszym życiem i to w ogóle nie ulega wątpliwości. Dlatego, jeżeli czujesz, że jesteś w sytuacji emocjonalnej, w takiej sytuacji, gdzie te granice właśnie mogą ci się przesuwać, zatrzymaj się na chwilę i zastanów się na spokojnie, zdroworozsądkowo, w którym momencie powiem stop. I jak przyjdzie ten moment, to chociażbyś wyła i chodziła po ścianach, po prostu zrób to, co myślałaś wtedy, kiedy rozpatrywałaś sytuację zdroworozsądkowo. Bo jeszcze raz powtórzę, jeżeli ludzie mają być razem i jeżeli chcą być razem, dwie osoby chcą być razem, to one będą. Ale jedna osoba tego nie zrobi.
Dziękuję Ci, Sylwia. I tak sobie pomyślałam, że w naszej książce Kobiety, które starają się za bardzo jest sporo historii kobiet, które przeżywają takie rzeczy związane z mężczyznami, z partnerami i fajnie po nią sięgnąć, bo tam też można znaleźć siebie.
Można znaleźć siebie, tak, dokładnie. I tak jak mówisz, są historie i gabinetowe, i twoich bohaterek, także no, myślę, że faktycznie może to być wartościowe.
Dziękuję, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.